Hello wszystkim. Będę się zaraz malować, bo się zbieramy i zaraz jedziemy. Jest w ogóle w pół do, pół do szóstej. Jest tak gorąco, że nie wiem, jak my wytrzymamy na wychodzić, jak wyjdziemy już z domu. Ale mi się już nudziło, więc ja chciałam jechać, więc zaraz jedziemy. I jeszcze bierzemy babcię, więc fajnie. Zrobiłam obiad. I to nie jest tak, że ja zawsze robię obiad. Bo to chyba robię raz na parę miesięcy chyba. Jakby ktoś pytał. Ale muszę się jeszcze pomalować. I idziemy. Tam w parę już pewnie jakichś zespołów czy czegoś, co tam w ogóle jest, to było. Ale mnie dzisiaj nic tam interesuje. Jadę, bo jadę, ale jutro będzie Michał Szczygieł tam, więc lepiej. Więc git. Więc się maluję i jedziemy. Przyjechaliśmy właśnie do domu. Jest prawie druga w nocy. Ale to <laughs> tak, u nas w rodzinie to bardzo często tak wygląda, że tak o której, o takich godzinach się wraca. Bo się siedzi do końca. Ja bym już wcześniej wróciła, ale mówię, że zawsze trzeba do końca. Ja w ogóle jeszcze teraz sobie makaron sobie gotuję, żeby sobie zjeść. Będę jadła o trzeciej w nocy. Pójdę chyba o czwartej spać, zanim się ogarnę. Pewnie tak będzie. I w ogóle mam zdjęcie z tą Roxa Ok, jakaś ja nawet jej za bardzo nie kojarzyłam, tylko z wyglądu i z nazwy, ale dzieci szły z, z mojej rodziny tam. Też poszłam z nimi. I w ogóle co miałam jeszcze powiedzieć? W ogóle był jakiś tam spontan czy coś i się dowiedziałam, że moja siostra też nastała z dziećmi i jakiś facet z dzieckiem, czyli z dzieckiem mojej siostry zresztą się zaczął bić o płytę. Ja ja tam była przy tym, to bym chyba go zabiła. Nie żartuję, ale no przesad-, bez przesady, żeby z dzieckiem się o płytę bić. Ta się rozpłakała, ja się pytam, o co chodzi, a tutaj się okazało, że, że jeszcze zabrał y, dziecku płytę facet. Porąbany czy co? Nie wiem, wiedziała kto to, to bym tam poszła. Ale na szczęście udało się płytę dla niej wziąć. Ja bym ogarnęła to. Ja bym poszła i ogarnęła jej tę płytę. Dziecko będzie płakać, nie wiem, siedem lat ma dziecko i po prostu rozpłakała się, no bo jakiś stary facet będzie się z nią o płytę bił.
Nienormalny czy co? Ale udało się ogarnąć. Go przytuliła, jak się, jak jej przyniósł tą płytę. Więc aż tyle dobrze, bo by się nie udało. Nie no, ja bym to załatwiła. Się znajomości. Nie no, ale trzeba było coś zrobić, ja bym tak nie pozwoliła na to. Ja bym tam była, to by miał facet przerąbany. Dzieckiem się bić o płytę. Ale co, idę zaraz spać, się spać. Nie no, zanim sobie zjem. Co się będę śpieszyć? Gdzie mi się śpieszy? Nie śpieszy mi się. A jutro, w sumie już dzisiaj, miałam jechać na to szczy-, Szczygła i nie wiem, czy w sumie pojadę, bo po dzisiejszym jestem zmęczona i nie wiem, czy będzie, będzie mi się chciało iść, ale zobaczymy jutro. Wróciły mi chęci, więc jedziemy na koncert. Znaczy, oni by i tak jechali, ale mi wróci, wróciły chęci, bo nie do końca po wczorajszym mi się chciało jechać. Ale dzisiaj już mi się w sumie chce, chociaż jest tak gorąco, że tragedia, a jedziemy jeszcze rowerami. Więc będzie gorzej. Jechałem samochodem, ale pojedziemy rowerem. Jest tak, nie mogę się doczekać. Po części. Bo dzisiaj będzie ten Szczygieł grał. Trzeba z nimi pod scenę nie pójdę, a sama tym bardziej. Będziemy z daleka słuchać. Zobaczymy, jak będzie. Czy będzie fajnie, czy nie będzie fajnie. Ale co tam, ja tam Szczygła nie będę porównywać się do koncertów Magdy. Bo Magdy koncerty to są po prostu najlepsze. Kto był, ten wie.
Mam zaufać, jak nie tobie, komu, komu? Myślę o tym, co jest dobre dla nas.
Jesteśmy już w domu. Fajnie było. Chociaż nie znałam wszystkich jego piosenek. To było fajnie. Chyba z trzy. Nie no, więcej już znałam. Ale to w ogóle, bo to były dożynki. I, i tam przed barierkami były takie siano, takie snopki siana. I później już te dzieci biegały po tym i to siano już po prostu było porozwalane i musiałam przez cały koncert w sianie stać.
Koło jakiegoś snopka i mi się źle stało. Jakiś koncert w sianie. Jej, jak to brzmi. No ale musiałam po prostu w sianie stać, inaczej się nie dało. Ale zrobił zdjęcia. Normalnie z ludźmi. Więc fajnie. My pojechaliśmy na Szczygła, a moja babcia pojechała na Zenka Martyniuka, bo ona fanką jest tak samo jego. I, i moja babcia miała, miała takie zdjęcie duże w ramce, bo dostała jakieś na urodziny. I wzięła go tam specjalnie na koncert, żeby autograf sobie wziąć, żeby Zenek jej dał. I chciała zdjęcie. Zdjęcia się nie udało, ale na szczęście ma autograf na tym, na tym zdjęciu, takim w ramce, bo podobno ochronia, ochroniarze, ochroniarzowi dali to zdjęcie. Załatwił i ma autograf, więc będę musiała pojechać do niej i zobaczyć, jak to wygląda. <laughs> A babcia będzie jakaś szczęśliwa. Ale szkoda, że z tym zdjęciem się nie udało, no ale jak on jest taki popularny, to się nie dziwię, że się nie udało jej zrobić. W ogóle jutro jadę z mamą, bo muszę jechać do miasta, coś tam mama załatwić. Pojadę z nią, bo ona nie lubi sama jeździć. Nie lubi. Raźniej się, jak się jedzie w parę osób, niż tak samo. Pojadę z nią, później wrócę i wieczorem jadę sobie. Muszę kupić zeszyty do szkoły, bo ja się jeszcze uczę. Ostatni rok. I szkoda w sumie, ja bym się, ja bym jeszcze chciała chodzić. Tym bardziej to jest, ja do tej szkoły lubię chodzić. Co innego to było jakieś gimnazjum czy podstawówka, to zawodówki też lubiłam. Ale właśnie wieczorem pojadę sobie kupić zeszyty. W sumie tylko chyba cztery zeszyty, co ja mu-, nie muszę na dużo rzeczy kupować od tej szkoły. Wtorek idę z mamą na pogrzeb. Ale do towarzystwa jakby nawet nikogo nie zna, tej osoby, co umarła, to nie znałam. No i do towarzystwa pójdę. I co później w piątek moje rodzeństwo, dwójka braci jedzie za granicę. Z jednej strony fajnie, bo będzie spokój, a z drugiej strony, jak ja sobie o tym pomyślę, że nie będzie chyba ich trzy miesiące, trzy miesiące chyba, bo chyba w listopadzie wracają, no to smutno trochę, bo będę tęsknić. Chociaż oni nie wiedzą, że będę tęsknić, ale ja będę. Ale trudno, nie mam na to wpływu. Też bym pojechała, jakbym mogła, ale mam na razie szkołę. Więc pojadę, jak kiedyś skończę może. Jak skończę szkołę, bo raczej ją skończę. Ale tak. Będę tęsknić za nimi. A wam wszystkim i każdemu z osobna dziękuję za oglądanie tego vloga, czy co to, jakby to nazwać. I widzimy się w następnym filmie. Bye!